Cześć wszystkim, Tomek Longboardy.pl, największy sklep longboardowy w Polsce. Mamy dzisiaj dla Was propozycję od RAM Longboard, jest to RAM CIEMAH Micro. Jak widzicie, decha wyposażona w taką fajną żółto-brązową grafę nanoszoną termotransferem. Długość tej deski to 86,4 cm, szerokość 22,2 cm, a konstrukcja tej dechy to 7 warstw klonu kanadyjskiego. Decha niezbyt długa, ale bardzo fajna na miasto, taki kruzerek. Wyposażona w traki 180 Reverse Kingpin, kółka RAM Longboard 70 mm 78A, bardzo fajne, miękkie w połączeniu z tymi trakami, naprawdę fajny set na miasto, miękki, płynny, bardzo fajnie bushingi odbijają. Decha w podwójnym dropie, jest to twin, tak jak mówiłem, od góry wycięcie takie w gripie, przyjemny concave, sprawia, że decha jest naprawdę fajną deską, jeżeli szukacie czegoś typowo miejskiego, niezbyt dużego, żeby sobie po prostu pomykać po ulicy, pomiędzy ludźmi, czy też robić ciasne skręty. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej deski czy innych desek z naszego sklepu, piszcie do nas, chętnie odpowiemy na wszystkie wasze maile, subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy.pl.